Szanowni Państwo, witam serdecznie w kolejnym z naszych wywiadów. Dzisiaj moim i Państwa gościem będą pani Ewa Filipów, prezes Komitetu Opieki nad Starym Cmentarzem w Tarnowie
Witam serdecznie.
oraz pan profesor Tadeusz Mędzelowski, szef działu historycznego Komitetu Opieki nad Starym Cmentarzem w Tarnowie. Witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No dobrze, to w takim razie może zacznijmy od tego, jak to się stało, że stanął Pan przed pierwowzorem dzieła Madeyskiego?
Proszę państwa, to była dosyć ciekawa sytuacja, kiedy moja uczelnia znalazła miejsce w Pałacu Sanguszków. Tam pracuje pani Helena Ptak od chyba 64 roku, nieprzerwanie do dzisiaj. Miłośniczka kaplicy książąt Sanguszków przy Pałacu Sanguszków w Gumniskach, bo mamy dwie kaplice, kaplicę przypałacową i kaplicę, którą się opiekujemy również na Starym Cmentarzu w Tarnowie. I ona powiedziała mi, że o pewnych historiach związanych właśnie z tym obiektem po II wojnie światowej. I mówiła właśnie, że na korytarzu w szkole stała Jadwiga. Ja początkowo nie bardzo kojarzyłem, o co pani Helence chodzi, no ale dogadaliśmy się i wyszło z jej opowiadania, że ta Jadwiga znajduje się w kościele przy ulicy Lwowskiej. Więc postanowiłem zobaczyć, co to jest. I oczywiście byliśmy z panią prezes i z dyrektorką biblioteki w Tarnowie, panią Ewą Stańczyk. Przyjechaliśmy po tą Jadwigę, ksiądz się zgodził, żeby nam ją oddać. I nie miałem zupełnie pojęcia, że jest to model 1 do 1, że to jest takie duże. Pojechaliśmy samochodem pani prezes. Okazało się, że przewieźliśmy się tylko w jedną stronę, trzeba było załatwić ciężarówkę. Bowiem sarkofag, model sarkofagu był w stosunku 1 do 1 do oryginału, tego, który znajduje się na zamku, w katedrze na Wawelu. Okazało się później, zabraliśmy ten sarkofag stamtąd, w stanie zniszczonym, ręce Jadwigi odpadły, tam te z boku rodowe te emblematy też poodpadały, które były z boku, no zniszczonym. Zastanowiłem się wtedy głęboko, skąd on mógł się wziąć w ogóle w Tarnowie. I to nie byłem pierwszym, który się tym zainteresował, żeby była jasność. Pisał o tym Witold Gryll, wcześniej pisała o tym pani Angela Sołtys, dzisiaj pracująca na Zamku Królewskim w Warszawie.
Ale panu profesorowi pierwszemu się udało.
Mnie się udało. Pan Witold Gryll bolał w 77 roku, że się skończyła peregrynacja Jadwigi w Krakowie i ucieszył i w tym piśmie, które nawet mam tutaj przy sobie jego, w tym artykule, który napisał tutaj, to artykuł Tarnowskie peregrynacje królowej Jadwigi, czyli budzenie Wawelskiej Pani po tarnowsku, zastanawiał się, gdzie dalej, co dalej z tą królową Jadwigą. Myślał sobie, że już jej nigdy nie odzyskamy, że nie wiedział, gdzie się znajduje. A historia była taka, że przez pewien okres czasu, kiedy budowano kościół przy ulicy Lwowskiej, zainteresowano się tym sarkofagiem, tym modelem sarkofagu, bocettem byśmy powiedzieli. Ponieważ on trochę wadził w tej szkole. Wadził w szkole, ponieważ uczniowie się o niego obijali. To był duży obiekt, więc przeszkadzał. No i postanowiono go przenieść do kościoła i w wnęce po lewej stronie on uświetniał, prawda, ten kościół. To nie jest jego wygląd oryginalny. W pewnym momencie wzięto pędzla białej farby, jak pisze Witold Gryll, nie do końca białej, wymalowano cały sarkofag na jednolicie. No i stało się to i widzieliśmy tylko to, co myśmy już zobaczyli po tym malowaniu, czyli sarkofag, tak mówiąc krótko, wymalowany na nie wiadomo dlaczego, na biało, a wcale on w całości nie był taki biały. Ten sarkofag wreszcie wsadzono do lamusa po jakimś okresie czasu, ale był remont kościoła. I w pewnym momencie ten sarkofag znalazł się na zewnątrz kościoła. Został wystawiony. Przechodził tamtędy Witold Gryll, miłośnik historii Tarnowa, człowiek, który napisał między innymi, prawda, pięknie opisał cmentarz stary w Tarnowie, który był miłośnikiem książek. I Witold Gryll, jak zobaczył, tak jak on tutaj pisze, może znajdę ten cytat, bo to warte byłoby zacytowania. Jak Witold Gryll zobaczył, że ten sarkofag stoi na świeżym powietrzu pomiędzy kościołem a plebanią, to się bardzo, proszę Państwa, przeraził. Pobiegł do pana Kulki, który był konserwatorem jakby miejskim w tamtym okresie czasu, z tą wieścią, że sarkofag niszczeje, że coś z tym trzeba zrobić. A jeszcze dodam, że pan Kulka był inicjatorem między innymi przeniesienia tego sarkofagu właśnie Z pałacu Sanguszków do kościoła na Rzędzinie. Opakowany, jak pisze pan Gryl, pięknie, dobrze zakonserwowany, przejechał z pałacu do kościoła. Później jego losy były takie, jak mówię. Jak się podniósł raban, że ten sarkofag już jest zniszczony, że ręce odpadły, żeby inni, jak tu pisze pan Gryl, donosili mu, że jest on w złym stanie, nagle sarkofag zniknął. I stąd w zakończeniu tego opowiadania, tego artykułu pana Witolda Gryla jest to właśnie i w tytule Tarnowskie peregrynacje królowej Jadwigi, czyli budzenie Wawelskiej Pani po Tarnowsku. Skąd się w ogóle sarkofag wziął w Tarnowie? A myśmy go odzyskali tak jak ile, 2 lata temu.
2 lata.
Antonim Madejskim zainteresowała się rodzina Sanguszków po 1901 roku. On wykonał wiele dzieł dla rodziny Sanguszków. Zresztą nasza kaplica na Starym Cmentarzu to są przeważnie dzieła, oprócz jednego Rothauskiego, to pozostałe dzieła to są Antoniego Madejskiego, w tym posadzka, którą sprowadził z Hiszpanii w górnej części. Bywało tak, że przebywał tutaj po kilka miesięcy. Zaprzyjaźnił się z Konstancją Zamoyskich-Sanguszkową. Pisali do siebie listy. Ja przejrzałem około 170. Pan Madejski miał talent do wyciągania pieniędzy od Konstancji Zamoyskich-Sanguszkowej na różne dzieła. On dostał zlecenie na sarkofag w 1900 roku, mówiąc krótko, Madejski. W 1901 roku musiał wykonać model, który został przyjęty przez komisję, tam między innymi kardynał Puzyna zasiadał w tej komisji. Ten model został przyjęty i od tego modelu, od tego, który mamy tutaj w Tarnowie, odlano oryginał. Oryginał przyjechał z Rzymu, zakładam, że i ten model przyjechał z Rzymu, podarowany później, czy podarowany, czy zapłaciła za niego Konstancja Zamoyskich-Sanguszkowa, tego nie wiem, ale obstawiałbym przy drugiej opcji. I on początkowo stał w kaplicy przypałacowej książąt Sanguszków, ale jak bomba w 1944 roku spadła obok i uszkodziła mur kaplicy, to został przeniesiony do wnętrza pałacu, a później tam różne dzieje były również w pałacu. Tam stacjonowali Niemcy w czasie II wojny światowej, później weszli Rosjanie, tam był posterunek milicji, no i wreszcie szkoła.
Jaki jest obecny ten stan I jakie są najbliższe plany, jeżeli chodzi o odnowę ewentualną tutaj?
Znajduje się w tej chwili to bozzetto, ten powiedzmy pierwowzór tego pomnika, który jest na Wawelu, w pracowni pana Głowacza. Tam jakieś wstępne prace zostały przeprowadzone, ale za które musimy zapłacić.
Za które musimy zapłacić.
W momencie, jak zabieraliśmy z kościoła na Rzędzinie, <clears throat> to był w wielu częściach, to znaczy ręce były ułamane, brakowało wielu takich
Herbów rodowych.
herbów rodowych, które są wokół tego postumentu takiego, ale wszystko udało się znaleźć. Te wszystkie części myśmy tam w tym bałaganie takim znaleźli. Także to wszystko pan Głowacz pomontował, jakby zmontował całość. Wszystko jest. No ale wymaga to jeszcze konserwacji, jeszcze dalszych zabiegów. No i zajmuje bardzo dużo miejsca. Bardzo dużo miejsca w pracowni pana Głowacza. Chcielibyśmy to zabrać. Mamy taki plan, żeby umieścić to w kaplicy grobowej książąt Sanguszków na Starym Cmentarzu. Jest tam miejsce na to na górze, bo wiadomo, że jeszcze są i podziemia, które udostępniliśmy ostatnio, krypta do zwiedzania. Natomiast tam nie, tam by się go nie dał, na górze. Jest miejsce, już nawet wymierzyliśmy i tam dopiero konserwatorzy będą pracowali, żeby przywrócić ten jakąś wygląd, żeby zabezpieczyć go.
Zdobędziemy pieniądze.
No i właśnie, bo tu już rozmawialiśmy trochę jeszcze przed nagraniem i pan profesor wspomniał o kwestiach finansowych. Skąd planujecie Państwo pozyskać środki na tego rodzaju działania?
No więc my jako Komitet Opieki nad Starym Cmentarzem kwestujemy w okresie Wszystkich Świętych, w ten sposób pozyskujemy pieniądze, ale one są przeznaczone tylko i wyłącznie na remonty nagrobków na Starym Cmentarzu. Na żadne inne cele one nie mogą być przeznaczone. Natomiast zajęliśmy się tą, zainteresowaliśmy się tą rzeźbą. Jest wiele osób w komitecie zainteresowanych i chcielibyśmy zgromadzić jakieś środki właśnie dodatkowe. Uruchamiamy zrzutkę internetową. Informacja o tej Jadwidze, o tym wszystkim, co profesor przed momentem mówił, jest na naszej stronie internetowej www.starycmentarz.pl. Tam będzie też podane konto, bo jest inne konto. No i będziemy się zwracali też do różnych instytucji, może ktoś nam coś, może miasto się dołączy do...
Wiem, że ambasada węgierska też obiecała coś pomóc.
Więc mamy naprawdę wartościowy zabytek, o który warto się potrudzić i zebrać te pieniądze, żeby został u nas, tak jak powiedziała tutaj pani prezes, żeby został w kaplicy górnej na cmentarzu tej grobowej, ponieważ tam już są dwa dzieła Madeyskiego, prawda? Tam są tumby grobowe. Dodam jedynie, że w tych tumbach nikt nie spoczywa. To są tumby upamiętniające, natomiast cała rodzina Sanguszków spoczywa w krypcie, o której pani prezes wspomniała, też ją udostępniliśmy zwiedzającym chyba 4 lata temu, ale rok było przerwy, prawda, bo to pandemia była, nie wchodziliśmy tam. I tam spoczywa 8 osób z rodziny Sanguszków. Tam spoczywa, proszę państwa, jest jeden pusty sarkofag przeznaczony dla Romana Damiana Sanguszki, tego, który zginął, został zamordowany 1 listopada 1917 roku w Sławucie. Jego szczątki spoczywają w kościele Świętej Doroty w Sławucie. Natomiast podkreślę jeszcze tylko, że w tej krypcie na dole spoczywa właśnie fundatorka tego sarkofagu, no bo tego bozzetta, tego modelu zerowego, czy jak tam pierwowzoru, jak to woli, prawda? Bo przecież to dzięki niej ten sarkofag trafił do kraju, tutaj do Tarnowa, do kraju. I mamy go w Tarnowie, to dzięki Konstancji Zamoyskiej-Sanguszkowej, która umiera przy Placu Katedralnym 3 w Tarnowie, którą przygarnęli księża po wojnie, jak została wyrzucona z pałacu Sanguszków, ze swojego pałacu. I to dzięki niej właśnie mamy te dzieła Madeyskiego, znanego artysty, wybitnego artysty właśnie w Tarnowie. W większości, w wielu kościołach. Również księża nawet sobie nie zdają sprawy, co mają, bo Konstancja fundowała do różnych kościołów różne właśnie zamawiane u Madeyskiego dzieła, które później darowała poszczególnym parafiom. To była mecenaska sztuki, moglibyśmy powiedzieć. Dlatego też ona jakby zamyka ród pochowanych osób w kaplicy cmentarnej w Tarnowie.
Zarówno pan profesor, jak i pani prezes wspomnieli tutaj o znaczeniu, jakie ma to odkrycie ogólnie dla społeczności, dla historii.
A jak to jest z doświadczeniami personalnymi? Czy można powiedzieć, że to jest Państwa największe odkrycie, jedno z większych?
Nie, wszystkie odkrycia, proszę pana, przed nami dopiero.
Czyli dopiero początek, jak rozumiem.
Tak, oczywiście. My, proszę pana, widzi pan, stary cmentarz w Tarnowie to jedno wielkie odkrycie. Cały czas czegoś nowego się dowiadujemy. I to jakby poboczna nasza działalność, musimy to doprowadzić do końca. Wie pan, na starym cmentarzu w Tarnowie spoczywają osoby związane z historią. Spoczywa dziadek pana młodego z wesela, Bonaventura Rydel, ten, o którego młodzieży kochana. Pan młody mówił, mego dziadka piłą rżnęli, myśmy o tym zapomnieli. Ja zawsze mówię, że również jak śpiewamy pieśń upływa szybko życie, jak potok płynie czas, tak już troszeczkę przed północą, to nie zdajemy sobie sprawy, że twórca tej pieśni, ksiądz Franciszek Leśniak, spoczywa tuż obok kaplicy książąt Sanguszków na Starym Cmentarzu. Władze Tarnowa jako jedne z pierwszych wykonały polecenie cesarza, by tereny grzebalne przenieść poza miasto. I z chwilą, kiedy kazał pochować się na cmentarzu starym w Tarnowie, biskup Janowski, drugi biskup tarnowski, bo pierwszy Duwal gdzieś spoczywa, jak skręcamy samochodem z Bernardyńskiej w Szeroką. Tam była brama kościoła Bernardynów, więc społeczeństwo stwierdziło, że skoro biskup się tam pochował, no to można się chować już poza miasto.
No dobrze, to jak potok płynie czas, niestety nasz czas też powoli dobiega końca. Zdaję sobie sprawę, że pewnie tutaj nie pokryliśmy całej tematyki, jaką dałoby się i jeszcze wiele byśmy byli w stanie rozmawiać.
Ale my przyjdziemy, jak nas Państwo jeszcze zaproszą. Jesteśmy ugodowi, oczywiście. <laughs>
Więc myślę, że to jest kwestia jeszcze do omówienia tutaj za chwilę,
Proszę pana, my dla historii zrobimy wszystko. Także.
<laughs> a Państwu bardzo serdecznie dziękuję za podzielenie się z nami tą wiedzą i przybliżenie tematu naszym widzom.
I zachęcamy właśnie młodzież do zwiedzania, zachęcamy do odwiedzania starego cmentarza, do zapoznawania się z historią tego cmentarza. To jest kawał historii, nie tylko naszej. Ojczyzna to ziemia i groby, niestety.
Myślimy, że Jadwiga niedługo już będzie na Starym Cmentarzu i my będziemy otwierali tą kaplicę jak najczęściej, kiedy ktoś tylko o to poprosi, żeby jak najwięcej osób mogło to zobaczyć.
Będzie tam stać u góry. Kiedy będzie trzeba, prawda, ktoś zawsze. Klucze mamy. Mogą przyjechać zobaczyć.
To po takim zakończeniu w takim razie dziękuję serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia.
My dziękujemy Państwu bardzo, dziękuję panu również dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia Państwu.
Do widzenia Państwu, do zobaczenia.